Dziecięcy Zespół Regionalny Kropelki Rosy, działający przy Stowarzyszeniu Społeczno-Kulturalnym Nasz Region, obchodzi w tym roku dziesięciolecie działalności. Jubileuszowy koncert odbył się w przededniu Dniu Matki i dlatego też nosił tytuł Wszystko dla kochanych mam. Młodzi artyści wystąpili w Łukowskim Ośrodku Kultury przed licznie zgromadzoną publicznością.
Dziesięć lat to bardzo długi okres, szczególnie w pracy z dziećmi, gdzie jedne osoby przychodzą, inne odchodzą. Jest bardzo duża rotacja w zespole, dzieci ciągle poszukują swoich zainteresowań, swojego miejsca. Jestem mocno usatysfakcjonowana, że mam grupę, w której jakby funkcjonujemy już od dłuższego czasu. Mam nadzieję, że to jest ta właśnie grupa, która znalazła już swoje miejsce na świecie i to jest między innymi miejsce w zespole Kropelki Rosy. Chętnie z nami się utożsamia, chętnie przebywamy w swoim towarzystwie. Także z tego chyba powodu jestem najbardziej zadowolona, że stworzyłam coś, co daje niepowtarzalną więź. W dniu dzisiejszym na scenie prezentowało się osiemdziesiąt pięć osób. Były to dzieci z całego powiatu łukowskiego. Są to dzieci w różnym wieku, od czterech lat do szesnastu. Do tego cała grupa rodziców, bardzo serdecznych, zaangażowanych w pracę zespołu. To sto, ponad sto pięćdziesiąt kostiumów, to kilometry spędzone w autokarze, mnóstwo festiwali, wyjazdów. Tak jak próbowałam policzyć, to daliśmy już ponad dwieście koncertów, także to jest ogrom pracy. Z, z tego dzisiaj jestem bardzo zadowolona. Z całego serca ogromnie, tak spontanicznie chciałabym podziękować dzieciom, ich rodzicom i wszystkim osobom, które dobrze życzą zespołowi, przyczyniają się w jakikolwiek sposób do naszego rozwoju.
Kółeczko, gdzieżeś to bywała, gdzieżeś to bywała, gdzieżeś to bywała, żeś tak długo u nas nie kukała, u nas nie kukała, ku, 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 tra la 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 la, ku, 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 tra la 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 la, ku, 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 tra la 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 la, ku, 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 tra la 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 la. Bywałam ja w lesie, na jaworze, w lesie, na jaworze, w lesie, na jaworze i kukałam, gdzie mój Jasiu orze, gdzie mój Jasiu orze, ku, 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 tra la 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 la, ku,
W dziecięcym zespole regionalnym Kropelki Rosy tańczy dziś i śpiewa osiemdziesięcioro pięcioro dzieci z powiatu łukowskiego. W swoim repertuarze mają tańce ludowe i narodowe. Występowali już na ponad dwustu koncertach. Latem będą reprezentować Łuków na festiwalu w Grecji.